Dzień dobry Państwu. Serdecznie witam na kanale Taki Temat. Nazywam się Julian Maliński. Dzisiejszym naszym gościem jest pan Rafał Dmowski, przedstawiciel Konfederacji Korony Polskiej Grzegorza Brauna, oddział Warszawa, która wchodzi w skład Konfederacji Wolność i Niepodległość. Szczęść Boże.
Daj Boże, witam pana redaktora, witam widzów kanału.
Witam również serdecznie i mam takie pierwsze pytanie, bo już co z tą strefą płatnego parkowania? Bo już co prawda rozmawialiśmy, ale jednak no, chciałbym się dopytać, czy to przechodzi, czy to już jest zapadła klamka, że już będzie ta większa strefa?
No, na razie jest, wygląda na to, że tak. Powiem więcej, będzie jeszcze gorzej, dlatego że już ratusz na swoich profilach zapowiedział, że kolejne dzielnice Warszawy wchodzą w proces rozszerzenia. Został rozpisany konkurs na firmę, która oszacują ilość miejsc parkingowych, tym razem na Mokotowie i na Saskiej Kępie, więc widać, że rozszerzenie na Ochotę i na Żoliborz się spodobało mieszkańcom i kolejni chcą, ja też chcę, mnie wybierz. Więc no tak jak poprzednio rozmawialiśmy, tak, <laughs> spełniają się moje przepowiednie szybciej niż bym chciał, niestety, że ten proces rozszerzania, no bo logika tego procesu jest taka, że wprowadzamy w jakimś miejscu strefę, gdzie trzeba płacić za parkowanie, no i naturalnym jest, że część osób będzie chciało zaparkować najbliżej tego miejsca, gdzie chciało dojechać, które już jest w strefie, ale jeszcze żeby nie płacić, więc automatycznie ten część ruchu trafia do tych dzielnic, które są w tym wianuszku okalającym strefę, no więc to daje asumpt do tego, żeby no to tam wprowadźmy.
Żeby dalej.
No i ta logika tego postępu jest nieubłagana i ona musi się rozszerzać, no aż, że tak powiem, nie będzie miejsca, gdzie już nie będzie strefy, tak? No to jest logiczny wniosek i logiczna konsekwencja takiego działania, więc z tego punktu widzenia no to jest całkowicie bez sensu. Po drugie, jeszcze odnośnie tej poprzedniego ruchu, no tutaj czekamy na pana wojewodę Radziwiłła, zobaczymy, czy on stanie na wysokości zadania, dlatego że tam kluby Konfederacji zgłosiły do pana wojewody prośbę, żeby zablokował tą decyzję ze względu na to, że no, naszym zdaniem dokonana została manipulacja, dlatego że w trakcie konsultacji społecznych one były prowadzone w taki sposób, że mimo tego, że bardzo wiele osób wypowiadało się przeciwko generalnie wprowadzeniu strefy, to konsultacje były na zasadzie takiej, że nie ogólnie można się wypowiedzieć, tylko na przykład czy tutaj ma być malowane na zielono, czy na czerwono.
Mhm. Czyli wszyscy się zgadzają, tylko zależy, jaki barwa będzie.
Więc nie było poddane dyskusji, czy chcemy strefę, czy nie, tylko czy chcemy turbostrefę, czy hiperturbostrefę płatnego parkowania, tak? Co zmieniało w ogóle ogólny wydźwięk i wyniki, tak? No bo co innego jakby się okazało, że większość ludzi nie chce tej strefy, no jak się pytamy, czy tutaj ma być, czy tam, no to się wypowiadają i z tego nie można wysnuć wniosku, że skoro oni zgadzają się na taki dyskurs, a przecież i tak się nie zgadzali, że tutaj chcą, a tam nie chcą, no to generalnie to znaczy, że ogólnie strefę chcą, tak? I to jest taka, no bym powiedział, prymitywna, żeby nie powiedzieć prostacka manipulacja po to, żeby osiągnąć swój cel zwiększenia dochodów, tak? A czy to jest, no i ja jeszcze podejrzewam, że za tym wszystkim stoi oczywiście lobby osób, które tam najchętniej to by kazali wszystkim konno albo najlepiej to pieszo chodzić, bo to jest najlepsze dla Matki Ziemi, tak? Więc no tutaj sytuacja wygląda w taki sposób. No i pytanie, czy kto będzie następny, tak? Bo to powoli, powoli ta strefa już obejmuje coraz większe połacie gminy centrum. No i myślę, że powoli te gminy ościenne powinny zacząć się zastanawiać, co tu, czy nie będą następne.
Już blisko, coraz bliżej.
Tak, no bo na początku to przecież nie cała dzielnica Śródmieście była objęta, tak, były miejsca, gdzie nie było, no teraz już dochodzimy do granic gminy centrum, tak więc no, tak jak mówię, ja tutaj obawiam się, że jak się tutaj władza nie zmieni, to dożyje, że i na Bemowie będą płatne parkingi, tak, poza tym to jest teraz przy ratuszu, tak.
No tak, granice są na granicach Warszawy.
No.
Dobrze. No i teraz mam takie jeszcze pytanie. Co się stało na lotnisku w Babicach?
No to jest bardzo ciekawy temat i taki, bym powiedział, wielowarstwowy, tak? Bo ci państwa, którzy nie znają specyfiki Warszawy, to wyjaśnię, że generalnie Warszawa jest takim specyficznym miastem, które ma po pierwsze duże lotnisko w granicach miasta. Okęcie no, jest jednym z większych lotnisk generalnie w Europie. Wszyscy, i z racji tego, że jest w granicach Warszawy, to powoduje szereg konsekwencji przy tym natężeniu ruchu, począwszy od tego, że automatycznie ze względu na korytarze, podejścia, podpasy, to już jest taka moja domowska specyfika, że w zależności, który pas jest używany, no to samoloty schodzą właśnie lecąc nad Bemowem. O i właśnie o taką kamerkę, to by chyba Panam leci albo coś takiego w tym momencie właśnie, albo latają nad Okęciem bezpośrednio, tak? Więc no to jest powiedzmy uciążliwe, aczkolwiek dzieje się na ogół w ciągu dnia, ale też na przykład ma taki efekt, że ograniczone są wysokości budynków, tak? I dlatego w Warszawie są budynki tej wysokości, w Śródmieściu nawet drapacze chmur, bo mogłyby być większe, ale ze względu na ruch samolotowy istnieje ograniczenie administracyjne, które nie pozwala budować wyższych budynków. Oprócz tego na Bemowie jest pozostałości po wojskowym lotnisku, które tutaj było kiedyś. Tam mieści się też lotnicze pogotowie ratunkowe, ma swoją bazę i są takie awionetki, tam lądują. No i co jakiś czas jest dyskusja, są podejścia, żeby je zlikwidować. W tle są oczywiście bardzo duże interesy za tym, dlatego że no, każdy sobie jest w stanie wyobrazić, że takie lotnisko to tam musi być sporo płaskiego terenu, no a jak przestanie być lotniskiem, no to się
Stanie dobrym interesie.
<laughs> zwalniają się poważne, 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 bardzo duże obszary, no i tam tyle rzeczy można by wybudować, prawda? No i kto by się na tym uwłaszczył, to no, mógłby tam wybudować jakieś kolejne miasteczko Wilanów, tylko teraz na Bemowie.
No i co pewien czas dochodzi do właśnie takiej akcji, że społeczeństwo, czy to Chomiczówki, czy z Bemowa, czy z tych okalających te lotnisko, piszą, że tam jest straszny hałas przez te awionetki. No i tam się miejscy urzędnicy zastanawiają, tak? No i abstrahując od tego, że docelowo pewnie to lotnisko jest nie do utrzymania, tak? No to problem jest taki, że gdyby zostało zlikwidowane od tak, to nie ma wyznaczonej nowego miejsca na lotnisko tego typu, w sensie obsługujące tego typu ruch. Po drugie jest tam ta baza lotniczego pogotowia ratunkowego, no i jeżeli nie tam, to gdzie? Tak? Bo kwestia jest taka, że tego typu ruch nie powinien być na Okęciu, bo te samochody, no to by tym dużym samolotom to by było trochę tak, jakby wpuścić furmanki na autostradę, tak? Więc to powinno być w jakimś innym miejscu, nie ma lokalizacji wyznaczonej, więc no a widać, że tutaj już się lepsi specjaliści wzięli, bo z tego co wyczytałem, no to tutaj jakaś fundacja, jeżeli dobrze pamiętam, Otwarte Niebo <laughs> zaczęła bombardować tutaj ratusz. To co ciekawe, że teraz w tym okresie, jak była pandemia, było 200 skarg na hałas właśnie. Przy tym z racji pandemii był wprowadzony zakaz takich lotów tych prywatnych, więc jeżeli tam coś hałasowało, no to albo właśnie LPR, albo te maszyny wojskowe, tak, bo tam też wojsko ma swoje jakieś jeszcze pozostałości. No i ciekawe jest to, że zdaje się, że tam jacyś złośliwi internetowi inspektorzy wygooglali w KRS-ie, że ta fundacja to jest jakieś takie zbożne dzieło ufundowane przez jakichś inwestorów, właśnie deweloperów, co rzuca cień jak gdyby na całą sprawę i tak pozwala zadać pytanie, czy to rzeczywiście jest w trosce o ciszę i spokój mieszkańców, którzy tam mieszkają, bo na pewno jak tam postawią takie kolejne na tym miejscu kolejne osiedle, no to wcale myślę, że ciszej nie będzie, a na pewno będą większe korki. Tutaj też trzeba pamiętać, że generalnie Trasa wylotowa na Gdańsk, która jeszcze nie jest wybudowana, jest tam jakoś w planach dopiero. W jednym z wariantów też ma przebiegać przez teren lotniska, więc w związku z tym no tutaj też jest kolejny taki, zapala się lampka alarmowa, żeby w przypadku, gdyby lotnisko było zamykane, włodarze zatroszczyli się, żeby jednak te rezerwy zostały utrzymane, żeby nie było potem problemu, tak, z budową, bo samo to samo w sobie będzie trudne, bo tam zaraz osoby, które mieszkają w budynkach przy trasie, na pewno nie będą zadowolone i będą protesty, zresztą są cały czas na każdym etapie, tak, bo ta inwestycja też jest w procesie planowania zgód środowiskowych i tak dalej. Tak, i osoby, które mieszkają w tych osiedlach, które zostały wybudowane w bezpośredniej takiej bliskości, no to już protestują, tak, więc na pewno też o tym trzeba pamiętać tutaj, tak, więc znaczy to też szerzej pokazuje taki głębszy problem takiej natury strukturalnej, że ze względu na to, że systemowo nasz system takiego życia i działalności społecznej jest źle skonstruowany, tam, bo ja nie mam problemu z tym, że ktoś chce budować osiedle mieszkaniowe, tak, tylko że problem jest taki, że nie ma normalnego procesu, że jest powiedziane, tu będzie na pewno to, a tam tamto, a tutaj to nic nie będzie, tylko że właśnie ci ludzie muszą, żeby te swoje pieniądze zarobić, muszą brać takie, nazwijmy to, chochliki, wymyślać i powoływać jakieś takie fundacje, żeby przepchnąć w ten czy inny sposób te swoje plany. Tak? No i kwestia jest taka, że no w ten sposób my jako społeczeństwo wtłaczamy tych biednych przedsiębiorców w taki wzór postępowania, że trzeba oszukiwać, udawać.
Im większy cwaniak, tym lepiej.
No i potem dokładnie, a potem się dziwimy, że na każdym kroku brakuje uczciwości, odwagi cywilnej tym ludziom na każdym szczeblu, że godzimy się na to, że z jednej strony urzędnicy są słabo brani i opłacani, a z drugiej strony biorą łapówki i nikt się temu nie dziwi, bo to jest naturalne, bo przecież każdy musi zarobić, tak? Więc to jest dobry przykład, który tak jak w soczewce pokazuje te wszystkie patologie, tak? Bo nie oszukujmy się, każda taka większa inwestycja w wielu aspektach, żeby nie powiedzieć w każdym, boryka się z takimi problemami, tak? A koniec końców to jest to, że inwestycje trwają dłużej i są droższe. Więc no pytanie jest takie, czy chcemy, nie wiem, za autostradę zapłacić jako podatnicy, bo w chwili obecnej jest to budowane jako inwestycje publiczne. Wolimy zapłacić miliard czy 2 miliardy w takim finalnym rozrachunku. No chyba każdy chciałby wziąć, żeby to jednak kosztował miliard, tak, a najlepiej 500 milionów. Tak, bo to wszyscy wtedy no, odczujemy to w kieszeni, tak, tym bardziej, że to się potem też przekłada na utrzymanie tych inwestycji, remonty wcześniejsze albo późniejsze, tak. Przecież bardzo często zdarzają się te sytuacje, że mimo że powiedzmy droga jest na gwarancji, to trzeba ją remontować, a okazuje się, że już inwestor, bo na ogół to jest spółka celowa powoływana pod daną, nie istnieją i są problemy, tak?
Nie istnieje, już go nie ma.
A ktoś na przykład za nadzór inwestorski przy takich dużych inwestycjach to są milionowe kwoty, tak? Nikt nie jest rozliczony, no i to tak trwa, tak? Bo wszyscy się na to godzą, wszyscy się nie widzą w tym problemu, tak? A potem na końcu wszyscy krzyczą, że, no, że jest źle.
Albo dziwimy się, że na przykład tunel podwodny samochodowy jest taniej, kosztuje w innym kraju niż u nas kilometr autostrady, prawda?
No, ale to tak jak mówię, no to jest tak, że no, tutaj najlepiej można sobie porównać, że prawda, Chińczycy wybudowali chyba tą drugą nitkę kanału Sueskiego, który jest tam ileś razy większy, dłuższy i w strefie, gdzie działają wojska, jest zdemilitaryzowana strefa między Izraelem a Egiptem, działają jakieś grupy terrorystyczne. I sobie popatrzmy na przykład Mierzei Wiślanej.
No tak.
Tak, no i powiem tak, no z czego to się bierze? No to się bierze właśnie z tego, że jest tak skonstruowany system przetargów, uzgodnień, administracyjnych zezwoleń i tych wszystkich rzeczy, to powoduje, że sam proces ten inżynierski trwa rok, a przygotowania 10-15 lat potrafią trwać. A to z kolei też się na przykład powoduje to, że takie naprawdę duże inwestycje, na przykład typu, no cały czas trwa, to już tak mocna dygresja, ale cały czas trwa dyskusja o elektrowniach jądrowych.
Tak, a już ile wydaliśmy na te elektrownie, które nie powstały,
No to jest inna para kaloszy i tutaj nawet nie chciałbym wchodzić w tę dyskusję, ale chodzi mi o to, że sama budowa to jest najkrótszy etap całej tej inwestycji, tak? To jest najmniej skomplikowane, tak? Bo tutaj już wchodzą inżynierowie i oni budują, tak? Jest plan, przyjeżdżają reaktory, bo one są na ogół gdzieś tam konstruowane i tylko potem osadzane, montowane z elementów, z modułów, tak? Najdłużej trwają te wszystkie rzeczy administracyjne. Zgody, uzgodnienia i tego typu rzeczy. Gdyby ten proces został zoptymalizowany, tak, po to, żeby, ja nie mówię o tym, żeby tam komukolwiek zabraniać wypowiadania się i tak dalej, tak, ale no, po stronie administracyjnej, gdyby on był, no, wszyscy, którzy mówią, którzy się na to znają, tam pokazują, że to jest bez sensu, to jest nieskuteczne, to przedłuża. No i niestety tak. Też dużo, dużo, dużo taki bagaż jest też z Unii Europejskiej, tak? Te wszystkie Natury 2000 też dokładają do tego. No a koniec końców, no to jest, jak to mówią, często pieniądz, więc jak budowa trwa 5 lat, a mogłaby 2, no to
to wiadomo, już musi kosztować. Dobrze, to na tym byśmy skończyli dzisiejszy wywiad. Dziękuję bardzo za wywiad i zapraszam na następny. Do widzenia.
dziękuję panie redaktorze, pozdrawiam wszystkich widzów i życzę miłej i miejmy nadzieję spokojnej majówki z ładną pogodą.
No, dziękuję nawzajem. Jeszcze chciałem dopowiedzieć, że z racji tego, że jesteśmy młodym kanałem, proszę o subskrypcję, lajki i komentarze. Dziękuję, do widzenia.
Do widzenia, z Panem Bogiem.